Na pierwszym losowaniu drużyn w Zawoja E-Sport Challenge rywalizujące ze sobą drużyny będą losować Sylwia i Kasia. Brawo. Jako pierwsze drużyny zmierzą się ze sobą i zaczyna oczywiście Sylwia.
Team Rock V2.
Team Rock V, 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 2, V2 zmierzy się
Dziki z Wadowic.
z Dzikami z Wadowic. Pięknie. No, w następnym pojedynku znowu Sylwia.
Monster Rabbits.
Monster Rabbit. Monster Rabbit zmierzy się z w drugim pojedynku oczywiście
PS24 Gaming.
S24 Gaming. W trzecim pojedynku zmierzy się zaś następna drużyna
Hooksmakers.
Hooksmakers. Pięknie. I Kasia dla nich wybierze przeciwników.
Drużyna Miniona Andrzeja.
Drużyna Miniona Andrzeja. I w czwartym pojedynku następna drużyna
Wodogrzmoty Małe.
Wodogrzmoty Małe. Wodogrzmoty z kim się zmierzą? To nam powie oczywiście Kasia.
KMT.
Z KMT. I w następnym pojedynku, czyli już piątym, zmierzy się
Najerbani.
Najerbani. Najerbani zmierzą się z kim? To pytanie do Kasi oczywiście.
DreamWork Team.
DreamWork Team. Brawo. I następny pojedynek
Solo Team.
Solo Team. I z kim?
Polish Onion.
Pięknie. I ostatnie losowanie. Ostatnia drużyna. I powie nam Sylwia.
Lost You Game.
Lost to Game. I rywalizować będzie z
Pluszowe Misie.
pluszowymi misiami. I to wszyscy, którzy już zostali wylosowani, wszystkie drużyny. Na zakończenie dziękujemy oczywiście Sylwii i Kasi i do zobaczenia na jutrzejszym turnieju.